Dobry wieczór, witam Cię bardzo serdecznie. Ja mam na imię Mariusz, a Ty jesteś na kanale Odmładzanie na Surowo. A dzisiaj mam tą przeuroczą istotę, która zgodziła się na to, żeby połączyć się razem z nami tutaj, opowiedzieć swoją historię z Poznania odmładzania na surowo. Twierdzi, że boi się otworzyć lodówkę, bo tam może wyskoczyć Mariusz, ponieważ widzi mnie rano, później widzi mnie wieczorem, później widzi mnie jeszcze. Mąż troszeczkę jest zazdrosny. Pozdrawiamy męża, wcale nie trzeba być o mnie zazdrosnym. W lodówce na pewno nie będę u Was mieszkał. W każdym bądź razie dzisiaj opowiesz nam swoją historię. Chciałbym, żebyście przywitali serduszkami, ogromnymi paluszkami i komentarzami Angelinę. Przepiękne imię, przepiękna dziewczyna. Kochani, Angelina, witaj u nas.
Witam serdecznie. <laughs>
Bardzo się cieszę, że do nas przyjechałaś, przyjechała do nas z Łodzi. Jest trenerką fitness, dlatego wygląda przeuroczo, wysportowana, szczuplutka dziewczyna. Ale powiedz nam, dlaczego w ogóle znalazłaś projekt Odmładzanie na Surowo?
Projekt Odmładzania na Surowo znalazłam zupełnie przez przypadek, tak jak w większości rzeczy dzieje się gdzieś tam coś przez przypadek.
<laughs>
Postanowiłam jakiś czas temu, właśnie około 6 lat temu, zrezygnować z jedzenia mięsa i po prostu szukałam też wsparcia, bo to nie jest tak proste na samym początku powiedzieć, dobra, dzisiaj nie jem i koniec, tak jak całe życie jemy i nagle mówimy, okej, nie. Więc na początku było ciężko i nie wiedziałam, w którą stronę iść. No i przez przypadek właśnie trafiłam na Mariusza. No i tak to już toczy się 6 lat, tak, wszystkimi sposobami kieruję się, które Mariusz gdzieś tam sugeruje. Wiadomo, że no jesteśmy ludźmi, więc czasami gdzieś tam staram się podczas treningu coś tam sobie dodać, ale tak naprawdę prawie w 99% jest to, co Mariusz tak naprawdę radzi. To jest po prostu już styl życia i wiem, że na pewno, ale to na pewno już nie wrócę do mięsa. <laughs> Do jedzenia mięsa po prostu uwielbiam warzywa, uwielbiam owoce. Jak wchodzę w ogóle, jak wchodziłam zawsze, ale jak już wchodzę teraz na działy tam w sklepie, to tak naprawdę to są tylko i wyłącznie owoce i warzywa. I ja mówię, że chyba w poprzednim wcieleniu musiałam być jakimś, nie wiem, zwierzęciem roślinożernym, bo to jest po prostu niemożliwe, jak można mieć taką ekscytację na widok po prostu roślin i owoców, no zwłaszcza już owoców też po prostu, więc to jest coś niesamowitego. Więc to jest w ogóle dla mnie, to już teraz jest takie proste, że to ja swoim mężczyznom w domu przygotowuję posiłki i kompletnie nie mam czegoś takiego, żeby spróbować, że mam ochotę czy coś. Nie, w ogóle mięso to jest w ogóle... Nie ma opcji!
Ale wejście, ale wejście, ale wejście, kochani.
<laughs>
Początek wideo mamy naprawdę mocny. Także widzimy tutaj naprawdę podekscytowaną dziewczynę owocami, warzywami.
Tak.
Powiedziałaś, że w poprzednim wcieleniu byłaś zwierzęciem roślinożernym. A co jeśli w tym wcieleniu jesteś też zwierzęciem roślinożernym?
Być może tak jest, być może tak jest.
Być może tak jest, tylko żeśmy zostali wprowadzeni w błąd przez przemysł produkujący paszę dla zwierząt, że mamy spożywać inne zwierzęta, bo ktoś wymyślił jakieś białko, bo ktoś wymyślił jakieś tłuszcze zwierzęce. Ktoś nam po prostu powiedział, że mamy jeść te rzeczy. A co jeśli to jest nasze jedzenie? I w ten sposób odżywialiśmy się wcześniej, a dzisiaj w farmach, które produkują nam jedzenie, po prostu produkuje nam choroby, produkują nam choroby, produkują nam śmierć.
Dokładnie.
Bo powiedziałaś nam przed nagraniem, że od 20 lat jesteś trenerką fitness.
Tak.
Czy miałaś problemy zdrowotne, że zdecydowałaś się przejść na odżywianie bezmięsne? Czy to była po prostu tylko taka intuicja, że ten czas przyszedł na ciebie, że powinnaś odstawić te pokarmy odzwierzęce?
Miałam sytuację z moimi piersiami, tak, że pojawiły się włókniaki, tak?
Mhm.
To nie były jakieś poważne guzy, były to włókniaki.
Mhm.
Natomiast no od razu wiadomo, lekarze, że to najlepiej wyciąć i tak dalej. I poszłam właśnie w tą stronę akupunktury.
Mhm.
No i zaczęłam właśnie myśleć pod tym kątem, że może to jedzenie rzeczywiście jest gdzieś tam szkodliwe i trzeba by było spróbować. I na początku ja nie myślałam, że to będzie od razu radykalnie, nie, tylko że no po prostu spróbuję, zobaczę, zajmę się najpierw tym, będą te masaże.
Mhm.
No i powiem szczerze, że po chyba 4 miesiącach tak naprawdę włókniaki zniknęły bez noża, bez cięcia, bez niczego. Także są w całości.
Tak, <laughs> połączenie akupunktury i odstawienia zwierząt zadziałało po prostu w twoim przypadku.
Tak. Tak, dokładnie. Picie, też czytałam bardzo dużo dr Dąbrowskiej, bo to tak naprawdę też od niej się gdzieś tam zaczęło.
Oczywiście, tak, tak, tak.
I te pierwsze gdzieś tam artykuły, które czytałam na ten temat, jak zrzucić mięso, to zaczęło się od dr Dąbrowskiej, tak?
Mhm.
Właśnie próbowałam, gdzieś tam sobie nawet całą książkę wydrukowałam jej i od tego, no ale jednak gdzieś ktoś mi ciągle mówił, nie, jak nie jesz mięsa, to trzeba jeść ryby.
Mhm.
Więc ja mówię, okej, zacznę jeść ryby. I powiem Ci szczerze, że przez pół roku, jak zrzuciłam mięso i zaczęłam jeść ryby, zrobiłam sobie jakieś takie badania komputerem na zawartość różnych metali ciężkich.
Mhm. Mhm.
Ja nigdy w życiu nie miałam takiej ilości metali ciężkich w swoim organizmie.
Mhm.
Ja się zastanawiałam skąd.
Mhm.
I dopiero później po jakimś czasie mówię, kurczę, to jest po prostu przez jedzenie tych ryb.
Tak.
Czyli zastąpiłam sobie jedzenie mięsa rybami, no bo wszyscy mówili, że... No bo mówię, na początku człowiek szukał, co tu zrobić.
Tak, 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 rozumiem. Myśmy tak samo przechodzili naszą drogę.
I po prostu ja byłam tak zdziwiona, no bo mówię, skąd tyle metali ciężkich?
Mhm.
Pani, która gdzieś tam to badanie przeprowadzała, właśnie powiedziała, że mówi, Jezu, jak strasznie u Pani jest dużo tych metali ciężkich.
Mhm.
No i ja się przestraszyłam, zaczęłam właśnie też, no i tak gdzieś przez przypadek trafiłam też na odmładzanie na surowo. No i później stopniowo już całkowicie mięso, nawet ryby, tak, później nabiał.
Mhm. Mhm.
No i teraz no to tak naprawdę to warzywa i owoce.
No, warzywa, owoce, nasiona, tak, kiełki, pestki i tak dalej, tak?
Czyli nasiona, tak, uwielbiam nasiona, kiełki, pestki, tak, orzechy.
Mhm. Bo chciałbym, żebyście, kochani, wiedzieli, że to nie są tylko same arbuzy, które tutaj leżą, tak, ponieważ arbuzy zawierają ileś tam, powiedzmy, różnych związków odżywczych.
Tak, oczywiście. No nie.
Potrzebujemy całą gamę różnego rodzaju roślin, ale też dodatkowo potrzebujemy oleje, bo na przykład ja byłem w takiej samej sytuacji jak ty.
Tak.
Kiedy odstawialiśmy mięso, kiedy myśleliśmy o odstawianiu mięsa, zaczęliśmy jeść bardzo dużo łososia. Bo na tamtym etapie było, że musisz kwasy omega-3 i tak dalej.
Tak.
To było 11 lat temu, 12 lat temu, 11-12 lat temu. Ale później zacząłem się dowiadywać, w jaki sposób łosoś jest hodowany w tych farmach, bo już wtedy były farmy łososiowe i po prostu się przeraziłem. Ja zresztą ostatnio robiłem film na ten temat i ja go podlinkuję pod spodem, pod live'em, żebyście mogli zobaczyć, w jaki sposób przemysł produkujący ryby nas po prostu truje i oszukuje, mówiąc nam, że powinniśmy to zjadać. Na szczęście udało mi się to wszystko odstawić i my od 10 lat wszystko, co ma oczy i plany na przyszłość, nie spożywamy. Ale powiedz mi teraz tak, odstawiłaś zwierzęta, jesteś trenerką fitness. Dla mnie się to przynajmniej tak kojarzy, popraw mnie, jeśli jestem w błędzie, że musisz mieć dużo energii, że musisz, jak prowadzić te swoje ćwiczenia, te wszystkie rzeczy i tak dalej, to musisz mieć mnóstwo energii. I ludziom generalnie się kojarzy, że jedzenie mięsa, jedzenie chleba to jest energia. Powiedz mi, było więcej energii wcześniej, czy jest teraz więcej energii?
Nie, ja mam zdecydowanie więcej energii teraz. Ja od 2 lat, jak też prowadziłaś selerowe wyzwanie, to ja sobie pomyślałam, kurczę, co to miesiąc czasu?
Tak.
To jest trochę za mało, no nie?
<laughs> Okej.
Trzeba spróbować dłużej. I to ja teraz mija dokładnie 2 lata, kiedy czy nawet więcej, bo to chyba było w styczeń, luty, no właśnie, no to już 2,5 roku.
Styczeń 2020, tak, 2,5 roku. Tak.
2,5 roku, kiedy ja po prostu rozpoczynam picie dzień z selerem, tak, znaczy i ja powiedziałam, że po prostu obojętnie, czy to jest okres zimowy, letni, jakikolwiek, po prostu u mnie wracam zawsze z tymi gałązkami tam na 5-6 dni, po prostu, żeby też nie chodzić codziennie.
Piąteczka, pięknie. Tak.
I seler po prostu jest każdego dnia i wydaje mi się, że on mi daje bardzo dużo energii rano.
Mhm.
Ja nie jestem osobą, która, nie wiem, wstaje z łóżka i mówi, Boże, wszystko mnie boli, muszę wstać, w ogóle co ja mam teraz zrobić, muszę pierwsze co kawę.
Mhm.
Ja nie wiem w ogóle, co to jest kawa.
No to i super.
Ja nie piję kawy, ja po prostu pierwsze co wstaję rano, to właśnie wyciskam sok i idę biegać, bo ja praktycznie biegam codziennie, tak?
<laughs> Mhm.
Więc dodatkowo oprócz tych swoich zajęć fitnessowych, no to jeszcze jest poranny trening, więc ja tak naprawdę nie wiem skąd się to bierze, ale naprawdę to jest coś niesamowitego, jeżeli słyszę, że ktoś mówi, że musi tam po treningu zrobić sobie te białkowe odżywki, najeść się tam ryżu z kurczakiem i tak dalej, więc ja po prostu No i ja nie wiem, skąd się to bierze, nie wiem, dlaczego ludzie w to wierzą, ale no chyba tak jest nam to przekazane po prostu, dokładnie.
Mhm. Tak. Takie jest przekazywane, tak. Ja się bardzo cieszę, że to powiedziałaś właśnie, bo jest taka tendencja, że sportowcy właśnie idą bardzo mocno w te białkowe diety, no bo nie wiem, mężczyźni myślą, że jak najedzą się tego mięsa, to po prostu mięśnie będą im rosły, tak?
Tak. Tak.
A to wcale tak nie jest niestety. W naszym organizmie to, że zjesz mięśnie innego zwierzęta, wcale nie zamienia się na mięśnie w twoim organizmie, bo procesy są dużo bardziej skomplikowane i mam nadzieję, że to rozumiecie. Zresztą jest wegański kulturysta Adam Kuncicki dla mężczyzn, jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na ten temat. Ale ja dzisiaj chciałbym, żebyście również z Angeliną nawiązali kontakt, bo ja wierzę w to, że prowadzisz jakieś media społecznościowe.
Tak, tak.
Tak? I powiedz mi, jakoś się nazywasz specjalnie?
Mhm. Nie, znaczy generalnie na Instagramie normalnie Angelina, tak, więc ja prowadzę tak, Angelina, tak, mhm, tak, tak.
Ale Angelina samo i tak, bo to jest takie typowe imię polskie, że Angelina to jest Angie.
Angelina Angie, tak? O, Anna, <laughs> tak, Angie.
<laughs>
Natomiast ja tak naprawdę do tej pory prowadziłam zajęcia i prowadzę zajęcia bardziej dla dziewczyn, które ćwiczą ze mną i trenują ze mną, gdzieś po prostu prywatnie też
Mhm.
kontaktują się i gdzieś próbują ze mną ćwiczyć. Natomiast tak zastanawiam się, żeby też to bardziej rozpowszechnić, bo to jest po prostu bardzo istotne, żeby ludzie mieli tą świadomość, że jak się ćwiczy, to nie trzeba, naprawdę jak wypiję sok z selera, czy zjem sobie szejka z owoców po treningu, to ja nie potrzebuję nic więcej.
Tak, rozpowszechnić, rozpropagować, tak. Mhm. Mhm. Tak, nie potrzebujesz tych białek, tak.
I naprawdę ja jestem, pewnie takich osób jest dużo więcej, że po prostu tak jest.
Tak.
Jestem dowodem na to, że tak da się i nie trzeba uzupełniać nie wiadomo czego.
Mhm. A zdradzisz nam jeszcze, z czego jeszcze korzystasz z naszych porad, bo pijesz sok selera.
Tak, piję sok z selera.
Co jeszcze stosujesz z naszych rzeczy?
Na pewno, tak jak mówię, uwielbiam owoce, więc mój dzień się w ogóle rozpoczyna około godziny 12, tak, posiłkiem.
Mhm.
12, 13 to jest w ogóle pierwszy posiłek, kiedy rozpoczynam jedzenie. I to jest taki shake z różnych owoców, które po prostu mam pod ręką, tak, gdzieś tam w lodówce.
Mhm.
Do tego dodaję sobie właśnie namoczone nasiona, zmiksowane pestki dyni, bo bardzo lubię taki ten jazd pestek dyni, więc ja sobie po prostu je miksuję.
Mhm. Super, super, super. Mhm.
Jakieś orzechy, które są też namoczone, no i po prostu zjadam taką bombę, a jeszcze po prostu uwielbiam płatki te drożdżowe, nieaktywne.
Pięknie.
Ale ostatnio je kupiłam w takiej formie, w formie takich kuleczek.
Okej.
One są takie jakby, aż tak strzelają fajnie. I to jest takie dodatkowo, naprawdę przepyszne to jest.
<laughs> Wow.
Więc ja sobie po prostu tym posypię. I to jest mój po prostu pierwszy posiłek, który gdzieś powiedzmy do godziny 13, nawet 15 tak naprawdę to nic więcej nie jem.
Mhm.
No i później co? Staram się zjeść jakiś taki treściwszy około godziny 16, 17, treściwszy jakiś posiłek z warzyw, z nasion, tak, no i to wszystko. No i później znowu o godzinie 12, <laughs> tak, następnego dnia.
Następnego dnia. Czyli można powiedzieć, że jednocześnie ćwiczysz, pijesz sok z selera, ale też stosujesz post przerywany, tak?
Tak, ten post. Tak, tak.
Czyli te okienko czasowe jedzenia, czy no różnie to jest nazywane, tak?
Okienko czasowe, tak, tak.
O poście przerywanym mówimy Wam, kochani, od 5 lat.
Tak.
Tak naprawdę jest pierwsza, najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić, nawet nie zmieniając jeszcze tego, co jecie, wprowadzić sobie tak zwaną czasową głodówkę, post przerywany, okienko czasowe. To są różne nazwy na ten temat. Po prostu zmniejszacie 6 posiłków, jedzenie 6 posiłków dziennie na jeden, maksymalnie 2 posiłki w ciągu dnia. Najpóźniej od wstania i najwcześniej od tego momentu, kiedy idziecie spać. Także pięknie tutaj to stosujesz. Coś jeszcze? Dajesz radę coś jeszcze tam wrzucić do tych swoich rzeczy?
Znaczy tak, no staram się codziennie zjadać awokado, to na pewno. I w ogóle od tego awokado to też się zaczęły Twoje filmiki, bo pierwszy filmik, jaki zobaczyłam Mariusza, to był właśnie na temat awokado.
Pięknie. Mhm. Mhm.
Chyba tam było 7 podstawowych produktów, które w ogóle powinniśmy jeść.
Tak, tak, tak.
To był stary filmik, ale to pamiętam, właśnie sobie jechałam, się zastanawiałam, od czego się zaczęło, ale właśnie to był ten filmik, gdzie było o tym awokado, był właśnie jarmuż, kiełki brokuła, tak, które po prostu obowiązkowo zawsze każdego dnia są.
<laughs> Mhm. Tak, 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 tak. Mhm.
Więc tego tak naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. To jest, wiesz, to jest po prostu, jakbym tak miała powiedzieć teraz tak na szybko, to jest to ciężko, bo jeśli ktoś otacza się, bo to jest, tak mówimy, że mają wpływ na nas osoby, które nas otaczają, tam chyba 7 czy tam ileś osób, które nas otaczają, wystarczy 5.
Wow, to... <laughs> Mhm. Tak. Mhm. Wystarczy 5.
Tak naprawdę Mariusz jest jedną z tą osobą, pomimo że jest przez internet, <laughs> pomimo że jest przez internet, to po prostu każdego dnia słuchając i to jest po prostu wpływanie też na to, co na moje życie, na to, co jem, na to jakieś takie dodatkowe rzeczy, które żeby wprowadzić w swoim życiu, także no to jest fajne.
Mhm. Wow. <laughs> Mhm. Cieszę się. Mhm. Mhm. A co jest najtrudniejsze w projekcie Odmładzanie na surowo według Ciebie?
Najtrudniejsze chyba, chociaż nie wiem, bo ja tak do końca nie spróbowałam, taki post ten długodniowy, tak, czyli jakby na przykład 7 dni.
Mhm. Tak, czyli siedmiodniowy post.
I powiem szczerze, że ja osobiście spróbowałam 2,5 dnia tylko.
Mhm. Okej.
Więc ja cały czas czuję niedosyt, tak? To jest ciągle mało, <laughs> więc chyba najbardziej tego się obawiam, czy w ogóle mój organizm da radę, chociaż myślę, że jeśli są te przerwy, tak, między jedzeniem, no to myślę, że chyba nie będzie problemu, ale to jednak jest głowa.
Mhm. <laughs> Mhm. Mhm.
To jest na pewno, zaczyna się wszystko od głowy i nawet jeżeli to, że nie jemy tam te 16 godzin, no to to jest też głowa, tak?
Tak, oczywiście, tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
Czyli jeśli nie myśli się, o Boże, ja teraz nie jem, co się stanie, czy ja dożyję do rana i w ogóle, tak?
Tak. Tak. <laughs> Dokładnie.
No to cały czas podświadomie szukamy tego jedzenia. Natomiast jeżeli mówimy, okej, wyłączamy to myślenie, nie myślimy w ogóle o jedzeniu i jednak da się funkcjonować, tak?
Tak.
No to czy nie wiem, zrobimy sobie jakąś herbatę, czy sok, czy sok, no to wystarczy w zupełności.
Mhm.
Także to jest moje takie wyzwanie na najbliższy czas, żeby w końcu podjąć tą rękawicę i to, no.
Gdzieś tam na przełomie lutego i marca zapraszamy Was w ogóle, kochani, na grupę Wielki Post Polska, bo w okolicach przełom lutego, marca zawsze mamy co roku tak zwany siedmiodniowy post, gdzie nie jemy po prostu przez 7 dni.
Tak, tak.
Pijemy tylko sok z selera z rana, ponieważ on nie jest jedzeniem, to jest taka herbata ziołowa i pijemy wodę w ciągu dnia, jeśli potrzebujemy.
Ty to mówisz, to jest zioło. <laughs>
Tak, <laughs> to jest po prostu zioło, tak? I później w ciągu dnia pijemy ewentualnie wodę i spożywamy trochę soli, jeśli ktoś będzie miał spadki energii, a tak poza tym po prostu przez 7 dni nie jemy. I mamy nadzieję, że Angelina w tym roku następnym, nadchodzącym do nas dołączy. Chociaż słuchajcie, kochani, teraz, żeby dobrze zrozumieć, taki post, czy takie niejedzenie nie jest po to, żebyśmy chudli.
Mam taką nadzieję.
I to jest bardzo ważne. W ciągu dnia jedzenie powinno nam dawać składników odżywczych, a nie powodować, że tyjemy. I to jest problem. Ale już jeśli jesteś osobą otyłą, jeśli masz nadwagę i zastosujesz razem z nami, czy to post przerywany, czy zastosujesz długotrwały post, to możesz liczyć na zrzucenie kilogramów. Czego Angelina być może się boi, bo jest to osobą hiperszczupłą. W tym momencie, nie wiem, ważysz 50 tam parę, powiedzmy 50 kilogramów, to możecie się obawiać, jeśli jesteście tacy szczupli.
50, no.
Czy z Was coś jeszcze zostanie po tych 7 dniach? Gwarantuję Wam, że zostanie. Zostanie, być może zeszczuplejecie przez pierwsze te 7 dni, ale zaraz po tych 7 dniach dobrze działający organizm natychmiast odbudowuje te ubytki i będziecie po prostu ważyć tyle, ile powinniście ważyć, czego Wam naprawdę serdecznie życzę. A powiedz mi, Angelina, czy Ty jesteś osobą, która czuje, że my powinniśmy wszyscy uprawiać jakiś sport, jakiś aerobik bardziej? Jak to w Twoim świecie? Bo jesteś ekspertem w tej dziedzinie. Chciałbym, żebyś teraz w roli eksperta się postawiła. Co byś nam polecała? Czego ja mógłbym się od Ciebie nauczyć? Co warto robić? Jakie ćwiczenia wykonywać?
Ja myślę, że Ty i tak to propagujesz, tak, żeby jednak ten ruch był każdego dnia.
Mhm. Tak. Mhm.
I to już jest bardzo dużo, bo to wszystko też zależy od tego, jak człowiek podchodzi do swojego ciała, w jakim jest stanie zdrowotnym, bo też nie wszystkie ćwiczenia tak naprawdę nam pomogą, więc tak jak zaczynasz, mówisz, że to jest od podstaw, to jest jedzenie, tak, więc zaczynamy od jedzenia, od zdrowego odżywienia, od zadbania o swoje ciało i wtedy później można powiedzieć, możemy wykonywać każde ćwiczenie.
Mhm. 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 Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy no, chcemy, tak jak większość moich pań, które przychodzi na zajęcia, to one by chciały w miesiąc
Mieć piękną sylwetkę, tak?
zrzucić nie wiadomo ile kilogramów, już super czuć się, ale przychodzą do domu i na przykład słyszę, że zjadam pół torta, tak?
Mhm. No.
No więc jak ja po prostu ręce mi opadają, no bo to musi wszystko się razem ze sobą spinać, ale jedzenie tak naprawdę jest najważniejsze po to, żeby mieć po prostu energię na ćwiczenia.
<laughs> Mhm. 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 A jaką masz właśnie koncepcję tych ćwiczeń?
Więc
Bo to ja chciałbym od Ciebie, żebyś mi powiedziała, co byś nam sugerowała? Powiedziałaś, że codziennie biegasz samemu, tak?
tak.
Ale a na przykład jak prowadzisz te ćwiczenia, to są bardziej aerobik, czy to jest bardziej ćwiczenia jakieś wysiłkowe? Jak ty to prowadzisz? Jak to u Ciebie? Co preferujesz?
Ja głównie teraz już też no 20 lat doświadczenia, to też już wszystko przeszłam. I chodzenie na kijkach, i bieganie, i zumby, i po prostu wszystko, co tylko było możliwe.
Tak. Tak.
Natomiast teraz jestem na etapie ćwiczeń tych głębokich partii mięśni.
Okej.
Czyli ja zawsze mówię, że wszystkie te fajne są zajęcia zumba, czy takie, gdzie człowiek wyskacze, tak, wypoci, ale tak naprawdę wypocimy wodę.
Mhm. Mhm. Tak.
A nasze ciało tak naprawdę potrzebuje ćwiczeń mięśni, czyli żeby wzmacniać mięśnie.
Mhm.
Kobiety wiedzą dokładnie, o co chodzi, bo u mężczyzn jest troszeczkę inaczej, bo jak już zaczynają ćwiczyć tak poważnie, to te mięśnie się zaczynają budować.
Tak.
Natomiast u kobiet my z wiekiem mamy coś takiego, że te mięśnie przestają być, zaczynają być wiotkie.
Tak, wiotkie i tak, tak. Mhm.
I jeśli nie będziemy ćwiczyć tych głębokich partii mięśni, po prostu ćwiczyć mocno, czyli z jakimś tam, nie mówię, lekkim obciążeniem, tak?
Mhm. No właśnie, ja będę taki troszeczkę, załóżmy, że ja jestem osobą, która w ogóle nie wie, co ty mówisz. Teraz mi powiedz, co to jest głębokie partie mięśni.
Okej? Czyli na zasadzie takim, że napinamy mięsień i dopiero zaczynamy ćwiczyć.
Uuu.
<laughs> Tak. Czyli to jest właśnie tak jak kiedyś to były ćwiczenia Calisthenicsu, nie wiem, czy ty pamiętasz w ogóle, tak?
Okej. Tak. Calisthenics. W ogóle w Hiszpanii to Calisthenics jest bardzo popularny, tam na plażach są takie różnego rodzaju drabinki, jakieś tam rzeczy i tak dalej.
To w ogóle, tak.
I jest tak dużo ludzi, którzy ćwiczy calisthenics, że ja byłem w szoku. Wspaniale wyglądają po prostu.
To są, ja wiem, że od tego u nas się w ogóle odchodzi, jest bardzo duży hejt w ogóle na ćwiczenia, na Calisthenics i kiedyś jak je prowadziłam u siebie w klubach, to było takie nastawienie nie za bardzo do tego i natomiast ja uważam, że to są najlepsze ćwiczenia dla kobiet, które modelują całe ciało, wydłużają pięknie uda, wydłużają sylwetkę, jesteśmy po prostu zgrabne, piękne.
Mhm. Tak. O! Mhm. Okej. Okej. Mhm. Mhm.
Właśnie przez to, że te mięśnie są napinane, to są głębokie, ćwiczymy głębokie partie mięśni.
Mhm.
Znalazłem tyle tak się wszystko spina.
<laughs>
Ale nawet jeśli tego nie potrafimy, to właśnie założyć sobie lekkie jakieś obciążenie nawet na nogi i po prostu ćwiczyć, napiąć i dopiero delikatnie, delikatnie pulsować i te mięśnie po prostu ćwiczyć.
Mhm. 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 Pięknie, ale bym poćwiczył chętnie na twoich ćwiczeniach, jakieś na twoich zajęciach.
Także <laughs> no, jak będziesz w Łodzi, to zapraszam.
Kochani, jeśli jesteście w Łodzi, to koniecznie znajdźcie Angelinę.
No. Tak.
Angelina jak?
Andrzej Nanci.
Angie.
Tak.
Angelina Angie, znajdźcie i zobaczcie, udajcie się, chociaż macie jakieś ćwiczenia takie, że można przyjść, popatrzeć najpierw i tam z boku postać, ja to tak nie wiem.
Tak. No. <laughs> Można, można, można. Zawsze się śmieszę, jak przychodzą panie do mnie po pierwszych zajęciach, to później mówią tak, a dzisiaj też tak będzie jak ostatnio. Bo tak naprawdę z zewnątrz, jak ktoś stoi, to się wydaje, o tam, no to proste ćwiczenia, bo to nie są jakieś bardzo skomplikowane ćwiczenia, ale wykonanie ich w jakimś wolniejszym tempie i napinanie właśnie mięśni i ćwiczenie ich tej głębokiej partii to jest zupełnie coś innego niż po prostu wyskakanie i no, także to jest dodatkowe jeszcze, tak?
Mhm. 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 Super. Wow, mega, mega. Czyli tak, powiem Wam naprawdę, nie wiem, czy Angelina wygląda tak pięknie tutaj na wideo, ale ja siedzę obok niej i ja po prostu jestem wow, jestem pod wrażeniem.
Dziękuję Ci.
Widać, że dba o siebie po prostu mega, niesamowicie i skóra jest napięta, jest śliczna w ogóle i no powiem Wam szczerze, że jak żurnała, tak to się mówi? Tak?
Z żurnala!
<laughs>
Z żurnala! Ale dziękuję, dziękuję Ci bardzo.
Ja wiem, to tak żartem się tak mówiło. W każdym bądź razie fajnie, że stawiasz na odżywianie, bo wiesz dobrze, że ta sylwetka nie byłaby pewnie aż tak piękna i taka nie byłabyś energetyczna, jak mówisz w tym momencie, jeśli nie byłoby podstaw, nie byłoby fundamentów, czyli tego, co jemy, tak?
Ale oczywiście.
Bo jesteśmy tym, co jemy, albo jesteśmy tym, co jesteśmy w stanie przyswoić, czyli jeśli jemy warzywa i owoce, no to po prostu nasze ciało jest zupełnie inne, jest nowe, świeże, jest pełne energii, prawda?
Ale to jeszcze też mogę dodać to, że jeżeli ćwiczę 20 lat, a 5 lat jem wegańsko, to ja już widzę różnicę, jak pomimo tego, że byłam młodsza, to byłam grubsza.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Nawet, tak? Pomimo tego, że ja ćwiczyłam.
Tak. Mhm.
To moja waga tam była w granicach 60, to też nie jest dużo, tak? No bo wiadomo, ale to było w granicach 60 kg, 58.
Tak, tak.
I to też nie było dużo, ale jednak to zupełnie było, tej energii nie było tak, jak jest teraz.
Mhm.
Ja się śmieję, że ja jestem starsza teraz, ale mam jakby drugą młodość, ponieważ czuję się zdecydowanie lepiej.
<laughs> Tak, tak, tak. Mhm.
Mam 41 lat, to chyba mogę tak, ale tak naprawdę nie biorę żadnych leków, tak?
Mhm. Wow, po prostu. Mhm.
Nie biorę żadnych leków, co wiem, że dużo...
Tarczyca to już jest podstawa w tym wieku, tak? To już są leki na tyle.
Tak, nadciśnienie to jest po prostu, jak ja słyszę czasami gdzieś tam moje rówieśniczki, które zaczynają wymieniać mi leki, które biorą, które muszą już do końca życia brać, to ja przychodzę do domu i ja mówię, Boże, dziękuję Ci, że ja po prostu, ja nie muszę po prostu brać żadnych leków, tak naprawdę żadnych, żadnych.
Tak, tak, tak. Mhm. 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 Tak. Ale to piękne, co teraz powiedziałaś, tak, no.
I I wiem, że to, no, nie chcemy tutaj rozmawiać o tych sprawach związanych z medycyną, jak to wszystko działa, natomiast no, lepiej zainwestować w tą część warzywno-owocową niż po prostu apteki.
Mhm. Tak. Mhm. Angelina zachęca Was do tego, żebyście nie wykraczali poza dział warzywno-owocowy, czyli po prostu wpadali do sklepu, dział warzywno-owocowy, załatwiacie sobie sprawy od razu tam na tym dziale i od razu do kasy, ewentualnie możecie wskoczyć, tak, <laughs> inna część jest nieistotna.
Tak. Tak. I od razu do kasy. I dalsza część nie jest istotna.
Dodatkowo pamiętajcie tylko o nasionach, pestkach i olejach tłoczonych na zimno, ponieważ potrzebujemy kwasów omega-3, bo my tak naprawdę składamy się w 70% z wody, 20% z tłuszczu, chociaż Angelina to pewnie ma z 5%, nie wiem. W każdym bądź razie gdzieś tam około kilkunastu procent tłuszczu i 10% to są minerały. A kto postawił na białko? Nie wiadomo. Nie wiadomo, kto w ten mit białka nam wrzucił. Angelina nie spożywa białka zwierzęcego od 6 lat i po prostu jest na lepszej formie. Powiedz mi, jakaś rada. Jedna, może kilka, dla tych wszystkich osób, które nas teraz oglądają.
No, rada na pewno taka, żeby, tak jak rozmawialiśmy, omijać resztę stoisk, tylko skoncentrować się na warzywach i na owocach, ale żeby rozpocząć, najpierw, żeby się naprawdę zastanowić nad tym, tak?
<laughs> Tak. Mhm.
Co wewnątrz chcemy zmienić w sobie, bo jeśli będzie to nam narzucone, to też to nic to nie da.
Mhm.
To, że Mariusz będzie do nas cały czas każdego dnia mówił, a my będziemy robić tak naprawdę swoje, to nic nie zmieni.
Mhm.
To musimy zacząć od siebie, tak?
Mhm.
Czy chcemy to zrobić i czy ludzie, którzy nas później będą otaczać, będą mieli większy wpływ niż my mamy na siebie.
Mhm.
Bo to jest bardzo trudne. To jest chyba najtrudniejsze, bo nie każdy nas rozumie. Nie każdy będzie rozumiał to, że chcemy zupełnie co innego jeść, że chcemy zupełnie w inny sposób funkcjonować.
Tak. Mhm.
Ja zawsze mówię tak, ja nikogo nie zmuszam, ja nikogo nie krytykuję, że ktoś je czy nie je, to jest jego wybór, to jest jego wybór.
Tak, oczywiście. Zwłaszcza, że w domu, tak jak powiedziałaś, masz mężczyzn, których karmisz tak, jak oni chcą, prawda?
Tak, tak, oczywiście. Ja jedyne co robię, to zwracam uwagę, tak, na to, żeby jednak ta partia warzyw była, partia owoców była.
Tak. Tak.
Mój syn od takiego małego uwielbia owoce, urósł już taki duży i owoce to są też dla niego podstawa.
<laughs> Tak.
To, że on tam inne swoje produkty je oczywiście, tak, ale oni na mnie jakby nie będą, nie wpłyną na mnie, tak, że zmienią decyzję moją, bo to jest moja decyzja, więc każdy musi na pewno zastanowić się najpierw od siebie.
Tak. Mhm.
Nie, że Mariusz tutaj zmusza nas i tak dalej, bo Mariusz nas prowadzi, pomaga, jak to dalej przebrnąć i wspiera, tak naprawdę i wspiera.
Mhm. Mhm. Dziękuję.
Natomiast to wszystko zaczyna się od nas, wewnątrz. Czy chcemy to zrobić, czy nie, bo jeśli nie będziemy chcieli, to jest taki słomiany zapał może być, tak, że na miesiąc, dwa, a później nawyki znowu wracają.
Mhm. Tak.
A to chodzi o to, że jak już raz zacznie, to po prostu trzeba być konsekwentnym i to wcale nie znaczy, bo to jest też bardzo często to słyszę, że jestem nieszczęśliwa z tego powodu.
Mhm. O.
Nieprawda.
Mhm.
Nieprawda, bo to jest mój wybór. To jest mój wybór, że ja sięgam po to, czy po to, czy stoję przy kasie w sklepie, jestem szczęśliwa ze swoich zakupów, patrząc na ludzi, którzy stoją, którzy mają wepchane wózki, po prostu ja się zastanawiam, ja im współczuję, po prostu ja im współczuję, ale to jest ich wybór, to jest ich wybór i to, co też dzisiaj rano powiedziałeś, tak, że nie mamy zwracać uwagi na to, co wszyscy o nas myślą, tylko musimy myśleć sami o sobie, tak, bo jesteśmy sami dla siebie.
Tak. Smutnych, którzy mają wypchane wózki nie wiadomo czym. <laughs> Tak. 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 Jeśli chcemy się stać wyjątkowym, to po prostu mamy się stać wyjątkowym.
Wyjątkowo, dokładnie.
Jeśli będziemy się wychylać poza normy, to niestety nasze życie będzie trudne.